Sekundkę, ja z przodu tutaj jeszcze. To zaraz.
Co tam, Kalikos?
Proszę, proszę, zapraszam wsiadać.
Czym ty przyjechałeś?
Ja na nogach przybiegłem?
Serio?
Już pana tylko jednego?
Na, na
Serio.
O, witam.
remizę, na remizę w mieście.
Proszę wtedy zaznaczyć, a nie.
Witam, witam serdecznie. Co tam słychać?
Proszę pan zaznaczyć.
O, proponuję
Zaznaczę.
Tu wykręcimy.
wy...
Oj, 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 oj.
schować.
Oczywiście.
Aha. dziesięć trzynaście, pomocy!
Pom pomoc, pomoc, ranny strażak.
Jakie dwadzieścia? To wezwanie?
Komenda.
Jedziemy.
Ja też udaję się.
Kalikos, podnieś mi rączkę. No to kurwa żart jest.
Spoko.
Ale już jakby dostał jakby, no.
Zajęli, zajęło się nim bóstwo?
Nie wiem, jak przyjmie zgłoszenie, to się zajmie.
Kuźwa. Gdzie on uciekł, ten typek?
Nie wiem, nie wiem. O.
Dobra, wracam. Co tu się stało?
Kurwa, kidosy atakują. O.
Kidosy.
Kidosy atakują.
dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Dobra, spadamy stąd.
Biegają z karabinami.
Dobra, wracamy na remizę.
No ale tak muszę naprawczy jecha jechać, co nie?
Co się stało?
Trzeba uważać, typ w niebieskiej koszuli biega z karabinem maszynowym, takim
No. No.
Aha.
mafiozowskim.
Gan Ganzenbergiem. <laughs>
<laughs>
Kurwa, nie spodziewałem się.
Kuźwa. Dobrze, że go uniknąłem, ty, bo on zaczął we mnie strzelać, a...
No, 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 widziałem, a co on chyba zrobił nogę za mną, tak mi się wydaje.
Co się stało?
Chyba.
Witam.
Chyba nogę złamał.
Tak, słyszę.
Ja udało mi się uciec.
Nie, on nie złamał nogi, chyba.
Siadaj już.
P U trzy dziesięć siedemdziesiąt sześć dziesięć
O, jednak nie.
Okej.
siedemdziesiąt osiem.
Ja muszę jechać na remizę, ale chyba już...
Nie no. A ja muszę iść po pieniądze i wziąć pistolet normalny.
Już chyba robię status trzeci i ten. I potem na galę se pójdę. <laughs>
Na długo będę tutaj siedział?
Spoko.
Czekaj, bo słyszę dźwięki w głowie.
To siemano jak co.
Znaczy głosy w głowie. W ogóle... Oj, co jest, John? Słyszałeś coś? Bo się zagapiłem i...
Siemano, jak będziesz leciał.
Cześć, cześć. Kurwa. O kurwa!
O, oj, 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 oj,
Oj, oj, oj.
Aaa, kurwa!
oj, oj, oj.
O.
O kurwa! Mam to, panowie! Kurwa!
No trudno.
No, ciekawa sytuacja, nie powiem.
<laughs>
O kurwa! Czekaj, może nie... Gdzie Karlikus, kurwa? O Jezu. Karlikus, żyjesz?
O, okej.
Chyba nie.